Po dwunastu latach od premiery z małą przerwą na pandemię wraca program Cover Up. Największe przeboje śpiewane przez amatorów i profesjonalistów muzycznych. Program dystrybuowany za pośrednictwem internetu opiera się na specjalnie wyselekcjonowanych utworach i jest prowadzony przez twórcę Dariusza Staropiętkę vel Jacka Hustlera. Przekonaj się, jak mogą brzmieć Twoje ulubione podróbki muzyczne. Na czym polega magia coverów i dlaczego warto śpiewać nie tylko pod prysznicem.
Słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, letnie burze, suche wyże to my, mokre niże, taki deszcz, że ulewa śpiewa. Słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, ranne mgły, czasem rzadka, czasem grad. Zamknij drzwi, światło zgaś. W środku słońce chce spać.
Cała Polska śpiewa. Dołączysz?